Siemano, tu MKL Lastigo, a to trzeci odcinek z serii Minecraft Hardcore. Dzisiaj zrobimy ścieżkę do mojego portu, który będzie trochę inny. Tu już, jak widzicie, mam taką zrobioną. O, a tu widzicie zalety Minecrafta. <clears throat> Jak widzicie, tu jest taki wow, bardzo, bardzo dziwne. Zbierałem surowce, więc dobra, nie ma na co czekać. Byłem trochę w kopalni, żeby wydobyć. Jak widzicie, mam lazuryt i 30 rud żelaza. Dobra. O, gdzie ja mam tamto? Nie mam tamtego? Jest, już myślałem, że nie mam. Dobrze. Dzisiaj zrobimy tylko drogę do tego portu. A w następnym odcinku może zrobimy port. Więc tak, tak, tak. Hop, hop, hop. Tararam, pam, pam. O, i jest. I teraz trzeba najtrudniejszą... Nie no, nie żartuję. Ta, ta, ta. Że trzeba tu musi być tutaj. Chyba mi nie starczy tych. Hop, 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 hop. No nie, no nie. Dobra. I teraz pyk, pyk, pak, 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 pak. No i to by było na tyle. Nie, no żartuję. O, mam pomysł. Jest, jestem. Świetnie, jestem pomysłowy. Pierwszy raz. O. I tu trzeba pyk. No nie, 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 nie. No, aj. No, z tej strony to są może... No nie, dobra, już niech tu będzie tak. No co jest? O, i będzie taka ścieżka. No nie, no. I tu będzie, no kurde, ale jaki wir. Zobaczcie, no. Co jest? O. Tak. Tak.
Tak. W Minecraft granie na moga znalazłem dioksy. 2. No. Najlepsze. <laughs> Nie wiem, będę szukać tak samo tutaj. O, i jak widzicie, mamy super dróżkę. Par, pa, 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 pa. I do wiru. I nic nie widzę. Nie, fajnie. Dobrze. O, tu jest moja farma, beznadziejna. Widzicie, nic nie rośnie. O, czekaj. Jest! Pszenica! Pierwsza na tym świecie, na tym sejwie. I jedno nasionko. O, dużo mi zostało jeszcze tych kamiennych cegiełek. Op. Jak widzicie, zniszczyłem tu, bo nie chciało w ogóle rosnąć, albo bardzo mało grałem na tym sejwie, nie wiem. I jest nasza ścieżka. Jak chcecie jeszcze pomysły, to możecie pisać w komentarzach, jakie rzeczy mam zrobić, to postaram się je zrobić. O, zejdziemy teraz do kopalni. Dobra, nie chce mi się. O, tam coś takiego. Nie wiem, co tam jest. Nie chce mi się tam iść. Dobra. O, węgiel. Ach, ale węgiel. Pyk, pyk. Jak widzicie, mam super chatkę. Chatka, chatka. O, jeszcze zrobimy okna i skończę odcinek. Pyk. No pyk, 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 pyk. Jest. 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 I przepalimy to. I zrobimy domek. Ale fajnie wygląda to zejście. O, i tu mamy super wejście. Noż kurde. Teraz przepalimy nasz piasek. I tu o. Pach, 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 pach. O, już kilof mi się traci. Jak widzicie, mam bardzo dużo kobla właśnie, jak mówiłem już. Byłem w kopalni. O, i tu jeszcze. Od ciorta mam tego kobla. Kobel, kobel i kobel. Zgapiłem się, bo mogłem też... A, to tam. Co tam? Będę się tam... <laughs> Co tam będę się tam... No... Go, go, Power Ranger! No ja. I pyk. I teraz kulminacyjny moment. Yeah! I tak oto właśnie zakończymy dzisiaj odcinek. Więc siema, pa i cześć!